Witam w kolejnym materiale. Tym razem w końcu po przygodach serwisowych w tym sezonie z Tigerem udało się w końcu wyjechać, chociaż tak jak widzicie pogoda no jeszcze nie napawa optymizmem, no ale już było około 5-6 stopni i mieliśmy niedzielę, także zdecydowałem się na krótką wycieczkę po moim regionie mniej więcej. Stwierdziłem, że najlepszą trasą, taką, która będzie chyba w miarę jeszcze już czysta pod względem asfaltu, będzie droga w kierunku Gniezna, ponieważ ta trasa jest praktycznie nowa, tak jak widzicie. No i tutaj też jest dosyć mały ruch w weekendy, także zdecydowałem się pojechać właśnie w tym kierunku. Ogólnie chciałem zobaczyć, jak motocykl reaguje po tych naprawach, które zostały wprowadzone. No, koszty były niemałe, bo była wymiana tarcz, przód, tył, klocki, no oczywiście zmiana olejowa, wymiana termostatu, bo Triumph miał jakieś problemy z przegrzewaniem się, także no w tych warunkach przy 5 stopniach no to raczej tego nie sprawdzę. No ale w tej chwili wygląda to tak, że jak dochodzi do poziomu tam bodajże 90 stopni, z tego co kojarzę, no to jak przekroczy ten poziom, to wentylator automatycznie się włącza, także chyba jest wszystko ok. No chciałem też zmienić uszczelniacze w lagach, bo coś puszczało i okazało się, że całe lagi są pokrzywione, także lagi też poszły do prostowania. No i też chciałem zobaczyć, jak motocykl się prowadzi już po tych wprowadzonych zmianach. No wygląda to w miarę ok, na, tak jak mówię, warunki, które są w tej chwili. No zobaczymy, bo motocyklem zrobiłem już spokojnie ponad 40 tysięcy i sam się zdziwiłem, kiedy mechanik mi powiedział, że lagi są pokrzywione, no ale cóż, trzeba było to zrobić, żeby wszystko działało ok. Tutaj wjeżdżamy do pierwszej stolicy Polski, czyli do Gniezna. Udamy się pod katedrę gnieźnieńską, którą właśnie widzicie. No, plany miałem, żeby trochę więcej tego nagrywania zrobić, ale niestety no naprawdę było, no jeszcze to nie jest sezon taki w pełni, żeby sobie można było pojeździć. W pewnym momencie zrobiło się naprawdę zimno, chociaż porównując do mojej poprzedniej przejażdżki, no to tutaj już było znacznie cieplej, bo te 5-6 stopni to jest o wiele więcej.
W tym momencie też pykło 73 tysiące kilometrów. Także no, zbliżamy już się powoli do 80, gdzie naprawdę jestem w szoku, bo 50 tysięcy pyknęło, jak przejeżdżałem przez Dubrownik bodajże w 2021, a już mamy 2025, także niesamowicie szybko leci ten czas. Moi drodzy, powiem wam szczerze, że aż jestem w szoku. No i tu sobie zjeżdżamy, taki fajny parking jest przy katedrze i przejdziemy się kawałeczek. Dobra, moi drodzy, jesteśmy w takim oto miejscu. Katedra w Gnieźnie. Mamy 2 marca. Trochę pizga, ale przyjechałem motocyklem, żeby sprawdzić, jak się miewa po tych wszystkich serwisach. No, chciałem drona puścić, ale niestety wojsko jakąś strefę tu wbiło, także tylko się przejdziemy w kółko i spitalamy, bo zimno. Tak to miejsce wygląda. Tutaj w koło jest jeszcze dużo ciekawych miejsc do odwiedzenia, ale no, motocyklem nie w tą pogodę. Jest Biskupin, jest Wenecja z kolejką, jakieś tam dinoparki, jakieś tam inne rzeczy. Oczywiście katedrę też można zwiedzać. Tutaj też jest Muzeum Początków Państwa Polskiego. No bo jak wiecie z historii, to tutaj wszystko miało miejsce. Teraz Gniezno to pierwsza stolica Polski. Tutaj taki park, sobie przy nim stanąłem. Już tam się nie będę wspinać, to pewnie jakieś msze odprawiałem czy coś, nie? Także tyle z mojej strony, wracamy na motocykl. A, jeszcze mi się taka jedna rzecz przypomniała, bo jakby ktoś chciał z Was zobaczyć sobie grób Mieszka I i Bolesława Chrobrego, to nie ma go tutaj, tylko na katedrze w Poznaniu. Także tam można pojechać, też fajne miejsce. Też mam tam jakiś filmik z tej katedry, to gdzieś tu wrzucę w tle, żebyście widzieli, jak tam dojechać i co tam sobie zobaczyć. Do zobaczenia na motocyklu.
W szybkim tempie i z pełną mocą uciekamy z Gniezna. No niestety tą samą drogą, czego nie do końca lubię, ale zaczęło się robić coraz chłodniej. Nie chciało też mi się stawać na żadną kawę, ani nic podobnego, bo też z tego, co sprawdziłem pogodę, to miało zacząć padać. Także no, nie spodziewałem się troszeczkę tego i nie byłem na to przygotowany. No ale i tak fajnie, że można było sprawdzić motocykl, troszeczkę się pokłaść na zakrętach. O tyle fajnie, że też nie byłem jedyny, bo <clears throat> minąłem po drodze kilku motocyklistów, także już powoli myślę, że w przyszłym tygodniu to już sezon bardziej ruszy z kopyta, bo ma być o wiele cieplej i no, oby już ta wiosna z nami była, bo już naprawdę nie można się doczekać. Także tutaj kolega na chyba jakimś Harley'u, nie wiem, nie znam się na tych klasycznych motocyklach, czy to był Harley, czy Indian, ale on sobie swoim tempem, a my swoim tempem. No i tutaj już niestety, jak widzicie, rozpadało się, ale naprawdę jestem zadowolony ze zmiany kamerki, bo jak widzicie, no, motocykl cały się rzuca, cały pracuje, a obraz jest sztywny. No i tutaj już wjeżdżamy do mojego miasteczka w cudzysłowie. Jesteśmy na ulicy jednokierunkowej, co jest ważne, bo teraz zobaczycie tutaj kolegę na rejestracji PCT, który jedzie pod prąd, także no brawo dla niego. Nie dziwcie się moim wyzwiskom, bo to jest naprawdę głupota. Nie rozumiem ludzi, którzy no, nie sprawdzają znaków i no, te przypadki, które mamy w tej chwili na autostradach, też są chore, gdzie no niestety ludzie giną, także uważajcie, patrzcie na znaki. A jak widzicie, pogoda się nawet zaczęła poprawiać. No i uważajcie na motocyklistów, bo zaraz będzie ich coraz więcej. No i żebyśmy wszyscy mieli tyle samo wyjazdów, co powrotów bezpiecznie do domu. Także życzę Wam udanego sezonu i do zobaczenia w następnych filmikach. Cześć!